Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. I robimy dzisiaj pycha, pyszne danie, można powiedzieć pycha. Powiedzcie mi sami, z czym Wam się kojarzy mięso mielone? No przeważnie wszystkim kojarzy się z, no, z kotletami, no bo, no bo, no bo z czym? Z, kolet, z kotletami albo z kuleczkami takimi właśnie do sosu, czyli z tak zwanymi pulpetami. Otóż nieprawda, można wykorzystać go do wielu fajnych e, przepisów, potraw. I ja dzisiaj pomyślałam sobie, że zrobimy sobie pieczeń rzymską z wykorzystaniem właśnie mielonego mięsa. Mam tutaj mięso mielone, ono jest e, wołowe, tak gdzieś około no, siedemdziesiąt deko może mam. Będę go robiła, to jest takie średnio, średnio tłuste, będę go robiła właśnie z, dodatko, z dodatkiem y, tej papryki. No ale oczywiście nie dam, nie dam wszystkiego, dam tak po kawałeczku każdej, każdego koloru, żeby to y, tak ładnie wyglądało. Czyli mam trzy kolory papryki. Mam cebulkę, to jest y, szarotka. Do tego mam y, takie przyprawy jak, no oczywiście sól, pieprz, no to, to wiadomo, to standard. Mam tutaj troszeczkę sezamowego, y, czosnkowo-sezamowego takiego sosu i też dam tak odrobinkę dla takiego polepszenia smaku. Dam paprykę w, czerwoną, łagodną w proszku, a tutaj to mam taką przyprawę do, do steka, do wołowego mięsa, do wieprzowego, także troszeczkę tego też dam. I co? Do tego ugotowałam trzy jajka, bo będę nadziewać jajkami. I jedno jajko wbiję do mięsa. Wbijam go za pamięci, <laughs> bo mogę to zapomnieć, ale wiecie, też chcę go wbić, dlatego że no, przeważnie to nie boję się tego mięsa, że, że ono mi się rozleci, ale jakoś tak dla pewności dzisiaj chcę, chcę to po prostu dać, żeby, no, bo ta pieczeń musi być taka zwarta, bo będziemy ją piec na blaszce, w blaszce, czyli tak jak ciasto, nie? Tak będzie miała wygląd y, takiego ciasta. Nie ciasta, tylko no jak, jak, jak pieczenie się piecze. No i będę do, uzupełniać nasz farsz y, troszeczkę bułką. Zobaczymy, jaka wyjdzie konsystencja. Jeśli wyjdzie dobra i uznam, że nie trzeba, no to, no to nie dodam bułki tartej. I co ja jeszcze? Aha, i będę dawała jeszcze majeranek, zapomniałam naszykować. Troszkę majeranku, no troszkę, bo <laughs> nie dużo mi zostało. <laughs> Także jeśli to, jeśli chodzi o przyprawy. No i tyle. Uformujemy fajny placek, włożymy jajka, czyli będziemy to, tak to mniej więcej będzie wyglądało. Zresztą pokażę Wam potem. Jajka będziemy układać tak i będziemy to rolować w taki właśnie ten wałeczek i wrzucimy do pieca I upieczemy. <laughs> Dobrze, kochani, czyli tak, sporo jest pracy, więc ja od razu zabieram się za, za, pra-, za robotę, jak to się mówi. I odłożę na razie to, co mi nie będzie potrzebne, czyli odstawię też mięso. Chcę najpierw zająć się papryką i powiem Wam, ile ja tak widzę tej papryki. Papryka jest oczywiście wymyta. No, ja to widzę po takim kawałku. Wy oczywiście możecie dać ile chcecie, ale ja myślę, że na taką ilość mięsa to tak okroję, bo chcę oszczędzić trochę na czasie, to nie będę teraz obierać, ale te sobie zostawię na jakąś tam inną okazję. Myślę, że tyle. Nie mam czerwonej, wiecie, no czerwona też by się fajnie komponowała, ładnie by to wyglądało, ale nie mam czerwonej właśnie. Dobrze, tyle wystarczy. I teraz co? Trzeba paprykę bardzo ładnie posiekać, drobniutko. Wyciągnijcie te białe gniazda, te skórki, to wszystko trzeba oczyścić ładnie. I to, taką pieczeń można podawać zarówno na zimno do kanapek, jak i, jak i na gorąco do, do ryżu. Świetnie, świetnie się sprawdzi do ryżu albo do ziemniaków. I teraz kroimy. O, nie przełożyłam sobie na deskę, ale to nie ma znaczenia. Teraz to może zmienię, bo ona... Bo ja chcia-, wzięłam tą blachę po to, żeby, znaczy tą, tą, co ja to przerzucę. Wzięłam po to, że jak będziemy formować y, naszą roladę, żebym miała właśnie bardzo wygodnie na tym formować, bo na desce to może mi wypadać poza deskę. Piekarnik sobie już rozgrzałam do stu dziewięćdziesięciu stopni y, i będę piekła około czterdziestu minut. No, także już mamy jedną paprykę pokrojoną. Starajcie się pokroić jak najbardziej drobno. O, właśnie tak drobniuteńko, żeby ona właśnie nie, nie takie duże kawałki to nie, nie prezentują się tak fajnie. O, właśnie. Nada to bardzo ładnego właśnie, wiecie, mm, smaku to przede wszystkim, ale, ale będzie bardzo wizualnie ładnie wyglądać, jak ją rozkroimy, jak będą właśnie takie kolorowe papryczki w niej. O, widzicie? I teraz pokroimy tą. Uważajcie tylko na palce, <laughs> bo to, żeby tak drobno pokroić. O, jeszcze przekroimy tą. Mam trochę nieostry nóż, więc to tak szybko nie idzie, ale już muszę zrobić tak, jak jest. O, i kroimy.
Będzie to naprawdę bardzo efektowne danie. So, jest jeszcze, powiem Wam, jest jeszcze jedna opcja zrobienia takiej właśnie pieczeni rzymskiej bez papryki, znaczy papryka, papryka jest w proszku, ale bez papryki, wiecie, tej słodkiej, takiej świeżej, można dać to z koncentratem pomidorowym. To też bardzo ładnie wygląda i też no, ma nieco inny, nieco inny smak. Ale też można zrobić właśnie i też z jajkiem. Można zrobić bez jajka. To, to wszystko jest po prostu, co Wam ta... O, widzicie, ja właśnie, au, muszę po palcu przejechałam, ale nie rozcięłam. <laughs> To wszystko, co tam sobie wymyślicie, możecie tą, w to mięso włożyć. Możecie zrobić ją z pieczarkami, możecie ją zrobić z jajkiem, bez jajka, tak jak mówię. To już co wam tam, co wam tam w duszy <laughs> gra, to sobie tam do, możecie dołożyć. Albo w zasadzie co też, co macie w domu. Jeśli macie w domu takie i takie produkty, to zróbcie po prostu z tym, a nie musicie robić tak, jak robię ja. Ja mam taką propozycję. I to jest właściwie mój, mój przepis, bo tradycyjna rzymska pieczeń papryki kolorowej nie ma. Nie zawiera takiej, wiecie, świeżej, jak ja kroję. O, i ja sobie tyle dam tylko cebulki, bo nie chcę dawać dużo. A mnie tyle wystarczy. I też trzeba ją. Niektórzy cebulkę przesmażają, wiecie, żeby była delikatniejsza, ale ja uważam, że jeżeli będę ją smażyła, znaczy piekła w piecu później, to ona i tak mi się ładnie rozsmaży, także nie potrzeba tu jeszcze dodatkowo kombinować. No i też drobniutko, drobniutko pokrójcie. I nasze dodatki już mamy gotowe. Do tego jeszcze można dać czosnek, ale ja nie będę dawała czosnku, z tego względu, że dam troszeczkę tego, jakaś mi się skórka wpadła. Nie będę dawać, dlatego że ja daję, wiecie, ten sos, więc on już za, jest sezamowy, właśnie sezamowo-czosnkowy, więc nie chcę już tutaj dawać czosnku. Dobrze, wrzucam do naszego, do naszego mięsa paprykę z cebulką. O. I teraz, tak jak mówiłam, wlejemy troszkę tego sosu. On jest dość... O, już mi się piec zagrzał. Wy, jeżeli nie macie takiego, takiego sosu, wiecie, to dodajcie troszeczkę Maggi. Albo jeśli nie Maggi, to możecie troszkę dodać sojowego sosu. To też Wam bardzo fajnie tak podkreśli. Ja dam taką Ups, chyba przesadziłam. <laughs> On nie jest ostry, ale ma jednak fajny, bardzo fajny posmak, wiecie? Mm, nie jest ostry. To nie przesadziłam jednak. Nawet bym się jeszcze pokusiła dolać odrobinkę. Mm, dobry, bardzo dobry. Sezam i, yy, i czosnek. Pieprzu to oczywiście nie żałujcie. Mam rękę śliską. Pieprzu nie żałujcie do tego, bo to fajnie jak jest takie właśnie mocno przyprawione, na, jeśli chodzi na pieprz. No, to jest taki, będzie grubo zmielony, więc ja naprawdę nie żałuję go. Widzicie, jak się sypie sporo. Sól, ale soli dam niedużo. Taką szczyptę, porządną szczyptę. Papryki dam porządną. A muszę sprawdzić, czy oby <laughs> nie jest ostra. <laughs> No nie, słodka. <laughs> Bo bym popsuła całe danie. A raz tak wsypałam <laughs> troszkę majeranku. Rozetrzemy właśnie w rękach. O, ale będzie dobre, mówię. Mówię wam, to będzie wspaniała pieczeń. Ach, jak pachnie ślicznie. Jeśli macie w Polsce, na pewno możecie to dostać czosnek niedźwiedzi, to do, dosypcie. No, ja tutaj parę razy w polskim sklepie kupiłam, a to jest ta właśnie do, do grilla przyprawa. A ja tu parę razy w polskim sklepie kupiłam ten czosnek niedźwiedzi i on, ale już teraz to nie wiem dlaczego ja, już go nie mają w tym sklepie i nie mam tego czosnku, ale znam go i wiem, że jest bardzo fajny i tutaj pasowałby idealnie do tej właśnie naszej pieczeni. Zobaczcie, jaka jest fajna już kolorek, konsystencja. Mieszamy, ale jest rzadkie, widzicie, więc no, nie obejdzie się bez dosypania troszkę bułki. Więc dosypiemy zaraz. Tak się zastanawiam, czy to mi na tą blachę wejdzie, tak myślę. Bo jeszcze jajko. A zaraz zobaczymy, jeśli nie wejdzie, to trzeba będzie upiec na blaszce, ale, ale nie wkładać na tą, tylko na taką dużą blachę. Spróbujemy, jak ma teraz, jaki ma smak, jeśli chodzi o, o przyprawy. Hmm. No, słone to w ogóle nie jest. Dam jeszcze przyprawy tej do grilla troszkę. Ona jest słona. Taką. Tu są taki miks, tam wszystko jest. Różne zioła, tylko że taki zrobili z tego miks. To, to jest też bez konserwantów, bez polepszaczy, bez żadnych tam glutaminianów sody, bez... To są takie w naturalnym sklepie ja to kupuję, także ja się tego nie boję, bo może myślicie, że sypię tak po prostu bez, <laughs> bez miary, ale tego się nie, nie boję akurat. No i zobaczymy, co tam słychać teraz na smaczek.
No nadal jest niesłone tak bardzo, ale też nie, nie, nie trzeba tak, wiecie, wierzyć temu, bo sól to robi robotę, jak się upiecze na drugi dzień, ale mimo wszystko jest troszeczkę niesłone. Chyba muszę tej zwykłej soli jeszcze sypnąć odrobinkę. No i dobrze, zamieszamy. No i teraz już chyba powinno być. I co my teraz zrobimy z tą konsystencją? Troszkę damy. Wiecie co, ja tak mi ten sos zasmakował, że się pokuszę, że jeszcze dodam go. Chociaż wiem, że ono mi roz, on mi rozrzedzi mięso, ale to zaraz tą bułką troszkę <laughs> podreperujemy. Kuchnia moja jest na zasadzie dosyp dolej, do, dosyp dolej, a dobrze, że nie wyrzuć. <laughs> O, teraz będzie fajnie już na pewno na smak. Nie ma takich proporcji, wiecie, nigdy idealnie, żeby dodać tego tyle, tyle, tego tyle, tego tyle. To musi po prostu być, no, na smak, każdy na swój smak. O, teraz to jest pycha. Mm. Perfekt. No i teraz tak, sypniemy tej bułki w takim układzie. Troszeczkę. Ale też tak starajcie się, no, na oko sypnijmy, powiedzmy dwie łyżki na razie. Dwie łyżki takie, y, od, takie do zupy. No i myślę, że chyba nam to załatwiło całą sprawę. Takie dwie łyżki. No będziecie widziały, jaka będzie konsystencja. Żeby się fajnie dało zalepić te jajka, prawda? I roz, rozłożyć to. Jeszcze dam jedną łyżeczkę. Łyżeczkę dosłownie. O. Ok, wystarczy. To jajko zwiąże, więc nie ma problemu. O, i jeszcze przemieszamy raz. I chyba będzie już na to, moim zdaniem, na sól, na pieprz jest ok. Tak jak mówię, uważajcie z mięsami mielone, tak, tak szczególnie. Ono zacznie dopiero, ta sól będzie wyczuwalna, jak się mięso wypiecze i poleży trochę, nie będzie tak od razu. No, moim zdaniem jest idealne. Nie trzeba tutaj nic, ani soli, ani pieprzu. Chociaż ja tam bym pieprzu trochę jeszcze może dała, ale no nie będę tego sama jadła, więc trzeba uważać. Dobrze, i teraz tak, biorę tą tackę. Ja sobie obiorę jajka. O! Wykładamy całe mięso na tackę. Patrzcie, jaka się babeczka <laughs> zrobiła.
Trzeba będzie to tak czy inaczej robić ładnie rękami wszystko, żeby nam nie... Na tą trzeba hmm, posypać troszkę na stolnicę bułki, bo nam będzie przywierać. No i tak jak, jak placek po prostu. No znowu ta tacka jest krzywa i mi tutaj hałasuje. Tak trzeba zarobić mniej więcej, wiecie, jak ciasto. No, bo to będzie w ogóle tak wyglądać. Taki rulon, ale powinna mi się zmieścić do, do tego. I teraz tak. Zrobimy miejsce dla jajek. Ja mam na razie, ugotowałam trzy, e, ale może będzie trzy mało. Mam jeszcze dwa zapasowe jajka. Powyciągnęłam z koszyczka wielkanocnego <laughs> jeszcze, więc... I tu uważajcie, tak równomiernie rozłóżcie, żeby to nie, żeby wam się ładnie jak się rozkroi, prawda? Potrzebuję kawałek jakiegoś talerzyka na te skorupki. O, obierzemy jajko jedno. Zaraz zresztą zobaczymy. Ja ich nie gotowałam tak bardzo, bardzo na twardo, bo, bo po prostu, yy, wiecie, to się będzie piekło, więc one jeszcze tam dojdą w tym piecu. No, takie sobie zrobimy. Uważajcie na skorupki. Takie wgłębienia. O. Raz, dwa, no może będzie za mało. Te trzy. Zobaczymy zaraz. Możecie nakroić do tego mięsa pietruchy zielonej. Będzie super. Wyglądało i smakowało. Ja nie mam pietruszki zielonej akurat w domu. Akurat nie mam, bo jeszcze nie byłam na po zakupach po świętach, więc nie mam pietruszki. Ale jak najbardziej tutaj pietruszka będzie pasowała. O, drugie. No i cztery trzeba dać na pewno te jajka, bo inaczej, inaczej będzie. O, trzy. No i tutaj czwarte to aż się prosi, więc wezmę to czwarte. Widzicie? Święcone. <laughs> Także trzeba też je wykorzystać. Także akurat będę miała, o, widzicie? Idealnie. Pasuje. No i nic tutaj więcej nie trzeba robić, oprócz tego, że trzeba to ładnie teraz zakleić. I jak będziecie to już ten rulon, rulon robić, to pamiętajcie o tym, żeby e, tym zaklejonym dać do spodu.
O, to ciasto ma, znaczy ciasto, ten farsz ma to do siebie fajny, że można go właśnie tutaj naklejać, nadklejać, doklejać. Nie tak jak z ciastem. Ściśnijcie troszkę te jajka tak, żeby... No i uformujcie taki właśnie rulonik. Spróbujemy go ładnie przewałkować. Jak widzicie, tu mi się trochę popsuło. Trzeba to zgrabnie, wiecie, skleić, bo inaczej to nam się po prostu rozwali. O, coś takiego musi być. I tym, tym właśnie, patrzcie, jaka ładna roleczka. I tym właśnie trzeba dać do spodu. Mam nadzieję, że mi się to nic, nic nie stanie z tym, że mi to nie popęka. Zaglądnę jeszcze z tyłu. No, jest ok. Dobrze, i teraz właśnie, jak już mamy gotową, trzeba y, wymierzyć blachę. No więc blacha moja jest, trzeba go przy, trochę przymniejszyć, żeby było akurat na blachę. No i tak, przesmarować trzeba trochę masłem. Albo smalcem, albo oliwą, no co tam macie akurat pod ręką. Ja tam mam trochę masła akurat, to pod, czemu ta blacha jest mokra, to też nie wiem. <laughs> Ja ją tam trochę przejadę masłem, żeby, żeby mi się tu nic nie przypiekło. Nie chcę dawać na papier, wiecie, bo ona mi się, może mi się nie zmieścić, jakbym dała na ten papier e, do pieczenia. Może to nie będę tak widziała, czy to jest idealnie zrobione, a tak to wiecie, mam taką, o, mam wszystko, jasność, że tak powiem. Trochę tam przesmarujcie, nie tak aż nie wiadomo jak, no trochę to nie, nie ten. No i przesypcie troszkę bułką tartą, żeby Wam się to ładnie wypiekło. Trochę tu. No i już. I teraz możemy, moi drodzy, to wkładać. <clears throat> Chcę, żebyście to widziały, jak ja to robię, ale ja mam nadzieję, że mi się tylko to nie rozwali. Bym bardzo nie chciała. Ups. Ale dzięki temu, że tak huknęło, to, to przynajmniej wiem, że ona tu siedzi. Że mi się nie przełamała. No i już. I pieczeń mamy, pieczeń mamy gotową. Teraz trzeba troszeczkę po, pomoczyć wodą. Poczekajcie, wezmę, pomoczę sobie rękę w wodzie. No i troszeczkę przesmaruję tylko po wierzchu. I już. I taką pieczeń, moi drodzy, wkładam na czterdzieści minut do piekarnika rozgrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni. O, i czekamy. Widzimy się po krótkiej przerwie, jak pieczeń się wypiecze, rozkroimy, zobaczymy, jak wyszła. Także ja, wkła- ja wkładam do samego, aha, tutaj mam oczywiście na blachę jeszcze niepotrzebną. Trzeba ją wyjąć. I ja wkładam na, na nasz ustalony czas, pieczemy. Jak się skończy, to jak będzie pieczeń gotowa, to pokażę Wam, jak wyszła. Także do zobaczenia po przerwie.
Cześć, witajcie po przerwie. Pachnie w całej kuchni. Na, e, nasza pieczeń już jest gotowa. Także zaraz się dowiemy, jak wygląda po przekrojeniu. Sama jestem bardzo ciekawa. Wypiekła się pięknie. Jeszcze jest troszeczkę ciepła, więc muszę to bardzo delikatnie zrobić, żeby mi się po prostu nie popsuła. Ale może jakoś przy odrobinie szczęścia. Pachnie papryką ślicznie. O, o, nie dam rady chyba tak, może. O, zobaczcie. Mmm. Prawda, że piękna? Można ją podawać, tak jak mówiłam, można ją podać na, na ciepło, na zimno do kanapek. Wybór już, <clears throat> przepraszam, <clears throat> pozostawiam dla Was. I zobaczymy teraz, jak właśnie wygląda w środku. Przekroimy, ukroimy jeden plasterek. Mm. O, jaka śliczna. Mm. Ukroimy drugi. Ona, wiecie, jak wystygnie, to ona będzie łatwiejsza dużo w krojeniu. Dlatego też y, możecie, jak chcecie, na... Ale pięknie! Jeszcze tego chyba nie widzicie. <laughs> Zaraz Wam pokażę. O, zapach jest w całej, w całej kuchni. Zobaczcie, jak pięknie, jak pięknie wygląda. O, tak, tak jak mówię, ona po prostu musi być, musi, musi być, o, wystygn-, wystygnąć dobrze, żeby po prostu się ładnie kroiła. Ale jeśli chcecie podać na ciepło, możecie też właśnie podać, podać ją, yy, ukroić delikatnie i podawać na ciepło, ale ślicznie pachnie. Hmm. Ja jeszcze mam taki pomysł, żeby ją troszeczkę osypać po wierzchu pieprzem, żeby to nadało, wiecie, taki fajny jeszcze, podkreślić taki jeszcze smaczek, żeby nadało. No i co? Proszę bardzo. Nasza pieczeń rzymska się udała na medal. Hmm. Nie macie pojęcia, jak to ślicznie pachnie. Pachnie właśnie pieczar-, nie pieczarkami, tylko pachnie papryką. Pachnie fajnie e, tym, tym, tym sosem, który dolałam, wiecie, i te, te wszystkie, wszystkie przyprawy, które daliśmy, zostały, moim zdaniem, są, na, są ucelowane po prostu na medal, ale ja zaraz muszę ją spróbować, żeby Wam powiedzieć jeszcze, czy w smaku jest ok. Hmm. Nic dodać, nic ująć. Na ciepło jest bardzo dobra. Hmm, hmm, hmm. Ale pyszna.
Wypiekła się idealnie. Mm. Ten pieprz podkreślił smak. Mówię Wam, zachęcam Wam, zróbcie sobie taką pieczeń. Czy to właśnie na zimno, czy na, na ciepło. <laughs> Wygląda, aż się cała śmieję. Także tak, kochani, jak Wam się podobał mój odcinek, no niestety chyba na to wychodzi, że musiałam dograć drugą część, także mm, przepraszam Was za to, myślałam, że będzie to w całości, no ale jednak e, wyszły dwie części. No trudno, zobaczycie w dwóch kawałkach. Także jak Wam się podobał mój przepis na pieczeń rzymską, to zachęcam Was do oglądania moich kolejnych odcinków. No i takich udanych wypieków, fajnych, wesołych, wygląda jak słoneczko, takie żółte. <laughs> I trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia, do zobaczenia. Kasia, jeśli, jeżeli będziecie zainteresowani, e, że tak powiem, proporcjami co do, do mojej pieczeni rzymskiej, dajcie znać, podam Wam wtedy w opisie proporcje, żeby, żeby Wam się udała. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!